Każdy, kto korzysta z aplikacji w celu poznania dziewczyny, w ogóle nie rozumie mechaniki kobiet. Witam. Ogólnie prawda jest taka, że każdy ten, który chce, który zamierza poznać dziewczynę przez aplikację, przez internet, tak naprawdę już potwierdza tylko to, że w ogóle nie rozumie, czym są relacje i w ogóle nie zna mechaniki kobiety. Bo zobacz, fundamentalną cechą relacji jest to, że mężczyzna generuje w kobiecie jakieś określone stany. I teraz zobacz. Kobieta tak naprawdę nie zakochuje się w literkach. Tak naprawdę kobieta nawet, powiedziałbym, nie zakochuje się w twoim wyglądzie. Tylko kobieta zakochuje się w twoim wnętrzu. To, jak na nią działasz. Rozumiesz? To, jak na nią działasz. Zobacz, pisząc do kobiety, czy nawet rozmawiając z kobietą przez kamerki, przez telefon i tak dalej, ty praktycznie nic w niej tam nie pobudzasz, rozumiesz? Pismo tak naprawdę nic nie pobudza w kobiecie. I teraz zobacz, często jest tak, że osoba, która tak naprawdę w pewnym sensie nie ma nic do zaoferowania dziewczynie, mówiąc inaczej, jest przeciętny dla innych facetów i oni sądzą, że on nie jest w stanie mieć jakiejkolwiek dziewczyny. Często taka osoba, gdy zna mechanikę kobiety, bez problemu jest w stanie wyrwać topową dziewczynę na fajną, stałą relację. Dlaczego? Bo on zna mechanikę. I widzisz, zobacz, gdyby kobiety tak naprawdę nie potrzebowały emocji, gdyby kobiety tak naprawdę nie potrzebowały wchodzić w te stany, to by już dzisiaj nie wychodziły z domu, bo by internet w pełni je zaspokajał. Dzisiaj tak naprawdę coraz więcej mężczyzn właśnie siedzi w domach i robi wszystko z poziomu komputera. Siedzą, grają w gry, 2-4, tu jakieś online, tutaj nawet praca zdalna. Wszystko facet jest w stanie dzisiaj robić przez internet, nawet nie musi wychodzić z domu.
Bo nawet se zamówi jedzenie, wszystko zamówi, wszystko mu mogą gdzieś tam przynieść. Tak naprawdę jest coraz więcej facetów, którzy przykładowo przez tydzień czasu w ogóle nie wyszli z domu, bo nie potrzebowali. I teraz zobacz, kobieta, jakby to powiedzieć, pomimo tego, że ma taki sam dostęp co mężczyzna, taka kobieta i tak wychodzi. I tak wychodzi, szuka, jakby to powiedzieć, emocji, szuka wrażeń, szuka po prostu ludzi. Bo tak naprawdę kobiecie tak naprawdę najwięcej emocji, wrażeń dostarczają inne osoby. I teraz zobacz, jeśli znasz mechanikę, to doskonale w ogóle nie wsiadasz na jakieś aplikacje. A jeśli już, to tylko masz, żeby jakby to powiedzieć, plan koło zapasowe. Koło zapasowe, z którego korzystasz raz na pół roku, tak jak już o tym mówiłem. Po prostu taka, jakby to powiedzieć, twoja apteczka pomocy, z której korzystasz, gdy na przykład telefon ci nawali, czy coś tam, czy coś tam. I teraz zobacz, jeśli znasz mechanikę kobiet, to doskonale wiesz, że najwięcej emocji, najwięcej stanów w jej głowie wygenerujesz na żywo. Rozumiesz? Na żywo. Na żywo. I teraz zobacz, jeśli doskonale to wiesz, to wychodzisz z domu i po prostu zagadujesz. I to też podejście nie może być takie suche, bo wtedy widzisz, kobieta jest bardzo prosta. Podchodząc, jeśli nie wygenerujesz w niej pewnych stanów, ona pójdzie dalej. Rozumiesz? Widzisz to tak jak wchodzisz do piekarni. No widzisz, są piekarnie, w których wchodzisz, od razu czujesz fantastyczny zapach. Jakiś tam bułek słodkich i tak dalej i od razu, wiesz, ślinka ci cieknie i robisz większe zakupy niż normalnie. Często jest tak, że możesz przechodzić obok piekarni, ale poczujesz fantastyczny zapach i wchodzisz tam coś kupić. Często jest tak, że piekarnia może być fajnie tak zbudowana w takim jakimś stylu gotyckim, wiesz, o co chodzi i wow, to miejsce fajnie wygląda.
Piekarz przykładowo ma taki jakiś swój specyficzny strój, wiesz o co chodzi, takiego kucharza, jakiś się przebrał nawet, no nie? I to już wywołuje w tobie pewne stany. I po prostu idziesz tam. Może dostajesz za samo wejście jakiś gratis, no nie? Może jakaś ulotka, może jakiś cukierek. To wszystko, widzisz, generuje w tobie pewne stany, dzięki czemu idziesz tam. Może miła obsługa. Może w tej piekarni pracuje piękna dziewczyna, która jest ubrana w taką piekarkę, no nie? I fajnie wygląda i dlatego przychodzisz tam codziennie kupić, żeby z nią jakby też pogadać, no nie? Może wchodząc do tej piekarni, każda osoba obsługuje cię indywidualnie. Jesteś ważny. Dziś to generuje w tobie stany, dlatego tam kupujesz. I teraz zobacz. W momencie, gdy ty doskonale znasz tą mechanikę, tak samo gdy podchodzisz do dziewczyny, od razu generujesz w niej pewne stany. Zobacz, podchodzisz do dziewczyny. Dziewczyna może się wystraszyć. O! I już wywołałeś w niej fajny stan. Pamiętaj, że jak dziewczyna się wystraszyła, to nie jest nic złego. To jest bardzo dobre rozpoczęcie. Dobra, wystraszyła się, ty podchodzisz. Sorry, nie chciałem cię wystraszyć. Ona już się śmieje. Czyli zobacz, miałeś jeden stan. Przestraszyła się, a teraz się śmieje. Rozumiesz? Już dla niej jest to pobudzenie. Już dla niej jest to, jakby to powiedzieć, moment, w którym ona się zatrzymuje, patrzy ci głęboko w oczy, patrzy ci głęboko w oczy, w tym momencie ty patrzysz jej głęboko w oczy, nie spuszczasz tego wzroku, między wami pojawiają się pewne stany i nieważne co mówisz, bo tak naprawdę w tym momencie wy nie słyszycie siebie, bo po prostu wasze, jakby to powiedzieć, oczy tańczą. Wy jesteście w dwóch innych światach. I po prostu patrzycie na siebie. Patrzycie na siebie. I to już zaczyna w jej główce powodować tą całą chemię. Wytwarza się coś. I widzisz, i nagle, gdy ona gdzieś tam wzrok spuści w dół, wiadomo, żeby tutaj pokazać twoją dominację, a ty z nią dalej rozmawiasz, nagle podajesz jej rękę, przedstawiasz się, ona ci wyciąga swoją rękę, mocno ją ściskasz, czuje ten twój pewny uścisk i nagle dotknęliście się, rozumiesz? To też przewodzi kolejne w niej stany. I rozmawiasz, jesteś w porządku, jesteś fajny. Coś w tobie jest takiego, że ona po prostu chce z tobą iść nawet na ławkę.
Pomimo tego, że się śpieszyła do koleżanki czy gdzieś tam, ona z tobą rozmawia. Ona nie chce przestać z tobą rozmawiać, bo generujesz w niej stany emocjonalne i tak dalej, rozumiesz? I ona się tym karmi. To tak jakby dziewczyna była głodna, a ty po prostu dajesz jej jedzenie. Tak jakby dziewczyna od kilku dni nic nie jadła, a ty jej dajesz jedzenie. Ona jo, hom, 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 hom. Rozumiesz? I ona po prostu w tym momencie dostaje to, czego chce. I w tym momencie tak naprawdę nie ma znaczenia, ile masz na koncie. Tak naprawdę nie ma znaczenia, jak wyglądasz. Bo to już jest nieważne. Wywołałeś w niej tyle stanów, że to, czy jesteś brzydki, to, czy jesteś ładny, w tym momencie nie ma znaczenia, bo już generujesz swoją osobą w niej tyle stanów, że ona co chwilę się śmieje. Widzisz, często jest tak, że gdy podchodzisz do dziewczyny, coś tam mówisz, ona cały czas ha, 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 ha. Widzisz, to jest też spowodowane tym, że kobieta troszkę inaczej postrzega wypowiadanie się nas, facetów. Okej, można tutaj gdzieś tam to oszukać, zmanipulować, że dziewczyna ha, ha, hi, hi, ha, ha i tak co chwilę co mówisz, no nie? Wtedy wychodzi to na taki to troszkę fałsz, no nie? Ale widzisz, zazwyczaj jest tak, że dziewczyna, jakby to powiedzieć, ma inne odczucia naszej mowy, naszej rozmowy, niż my faceci słyszymy siebie, czy facet faceta słyszy, rozumiesz? Kobieta nas troszkę inaczej. Kobieta skupia się na barwie twojej wymowie, na to, jak przykładowo mówisz, na to, jak ci usta gdzieś tam się ruszają, na to, czy gestykulujesz. Czasem możesz coś powiedzieć, ale zagestykulowałeś i ona się rozśmieszyła właśnie, bo zrobiłeś takie o, a, ręka ci tak poleciała, wow, no nie, albo wow, coś tam, wiesz, głos przetrzymujesz dłużej, ta taka, wiesz, o co chodzi. I ona wtedy się śmieje, bo ona patrzy, że ty jesteś taki wyrazisty, rozumiesz? Ty jesteś wyrazisty i po prostu ona już, jakby to powiedzieć, no w pewnym sensie zakochała się w tobie od pierwszego wejrzenia. Naprawdę. Rozumiesz? I gadasz z nią, i gadasz z nią, i gadasz z nią. I ona dostaje więcej i więcej. I nagle dostajesz bez problemu ten numer, dostajesz tak naprawdę o co poprosisz, o co chcesz. Powiesz jej, dobra, chodź, usiądziemy. Śpieszysz się gdzieś? Ona, nie, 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 nie śpieszę się. No to chodź, nie będziemy tu stali tak na środku i tak dalej, i tak dalej, no nie? I idziesz, gadasz z nią, gadasz. I ona po prostu, rozumiesz?
Później ona gdzieś tam, wiesz, poprawia włosy, bo chce ci się podobać, no nie? Rozpina lekko dekolt, bo była zapięta i tak dalej, wiesz, chce ci się po prostu pokazać swój biust, że ma duży, wiesz co, i chce ci pokazać swoją seksualność, bo po prostu jej się spodobałeś, jest tobą zainteresowana, więc kobieta, widzisz tutaj, i odpala jej się instynkt pierwotny i ona chce ci pokazać, wiesz o co chodzi, że tak jakby nie chce ci o tym powiedzieć, tylko chce ci pokazać, zobacz, zobacz, mam duży biust, no nie, to znaczy, że jestem zdrowa, tutaj gdzieś tam lekko może podwinąć jakąś sukienkę, jak idzie, pokazać ci swoje udo, wiesz, trochę tyłka, gdzieś tam usiąść, zarzucić nogę na nogę, tak wiesz, siedzieć, no nie, tutaj troszkę podwiewać będzie coś, bo ona ci pokazuje swoje, jakby to powiedzieć, cechy seksualne, rozumiesz, że jest zdrowa. Czyli już na nią działasz, rozumiesz? Już na nią działasz. Zaczyna ona mówić tak bardziej na wydechu, no nie? I to też pokazuje takie większe zaangażowanie. Zaczyna bawić się włosami, kręcić loki i tak dalej. To wszystko po to, żeby po prostu pokazać ci swoją seksualność. Patrzy ci się na usta, no nie? Jednym słowem już chciałaby się z tobą przespać. No ale wiadomo, nie będzie chciała wyjść na łatą i tak dalej, ale już jej organizm pokazuje, że działasz na nią, rozumiesz? Działasz na nią. I teraz zobacz, bierzesz od niej ten numer i też nie czekasz nie wiadomo ile, tydzień czasu i tak dalej, bo zobacz, te emocje opadną. Iż ona potrzebuje cały czas, ona potrzebuje cały czas tej stymulacji. Na koniec możesz ją bez problemu przytulić, stary. Bez problemu, ja zazwyczaj jak pogadam z dziewczyną i tak dalej, bez problemu ją później tulę, wiesz, czasem buziak w policzek. Dobra, wieczorem zadzwonię. I ona czeka. Ja już gdzieś tam rozmawiam z nią o spotkaniu. Wieczorem tylko potwierdzam, no nie? Choć miałem sytuacje, w których, dobra, mówiłem, dobra, to bądź tutaj w piątek i tu i tak dalej, bo ona na przykład na stadionie trenowała crossfit, no nie? Więc wiedziałem doskonale, bo po rozmowie wywnioskowałem bez problemu, że ona tutaj jest co drugi dzień, więc tak naprawdę nie potrzebowałem jej numeru telefonu i tak dalej, tylko skoro wiedziałem, że ona tu co drugi dzień jest na crossficie, trenuje, no to ja mówię, dobra, no to w piątek przyjdę i tak dalej i wiesz, co chodzi. I przyszła, no nie? Dopiero później wziąłem gdzieś tam. Więc widzisz, dobra dedukcja.
I widzisz, dzwonisz do dziewczyny, generujesz z niej kolejne gdzieś tam emocje i tak dalej. Ona się śmieje i tak dalej, ona już się nie może doczekać, zobacz, ona już się gdzieś tam stroi, już sobie musi nowe ciuchy kupić na to spotkanie, bo nie chce nawalić, wiesz, bo jesteś dla niej, jakby to powiedzieć, wartościowy. Jesteś dla niej potencjalnym, no, partnerem na całe życie, no nie, no bo w pewnym sensie, no, spodobałeś jej się i jak na razie jest wszystko super. Idzie do koleżanki, opowiada jej i tak dalej. I widzisz, wiedząc to, doskonale wiesz, że siedząc, pisząc 2 godziny z dziewczyną, choćbyś nie wiem jakim był super bajerantem, nie wygenerujesz takich poziomów w kobiecie, nie wygenerujesz w kobiecie takich poziomów jak na żywo, rozumiesz? Jak na żywo. Poza tym doskonale wiesz, że kobiety lubią rozmawiać, rozumiesz? Więc po prostu jeśli doskonale to wiesz, to właśnie podchodzisz i z nimi rozmawiasz. Kobieta lubi rozmawiać, naprawdę. Bo rozmowa generuje w niej wiele stanów. Zobacz, czasem zabrać dziewczynę w jakieś fajne miejsce już generuje w niej super, jakby to powiedzieć, stany. Zobacz, pisząc, tak naprawdę tam nic nie generujesz, bo już pisanie to masz tylko aplikacja tekstowa i tam nie możesz urozmaicać i tak dalej, wiesz? Widzisz, ja na przykład jak mi laska coś potrafi napisać, że gdzie ja jestem, no to ona mi na przykład już nie pisze, ona mi gifa, ona mi mema wysyła. Pokazuje gościu wkurzony na taki nadgarstek palcem, że gdzie ja jestem, no nie? Ja jej wysyłam mema, <laughs> cisza, wiesz, taki silence, no nie? I jej wysyłam i wiesz, bo ja nie potrzebuję pisania, a jak ona coś chce, to do mnie dzwoni, rozumiesz? Po prostu. I uważam, że takie wysyłanie gifów, memów kobiecie, takie obrazki z przekazem, to daje jej jakby też więcej, bo czasem dziewczyna się śmieje, na przykład, że jest zła, to ona ci nie napisze, jestem zła, tylko ci wyśle tego, o, wiesz, o co chodzi. I zobacz, już mniej więcej dostarczam jej więcej emocji, rozumiesz? Dostarczam jej więcej emocji, więc mówię, jak mi laska coś tam... Ja już moje laski tak nauczyłem, że ja zazwyczaj nie piszę, no nie, tylko zazwyczaj wysyłam jej mema, no nie. I tak dalej, ona już wie, o co chodzi. Więc widzicie, kobiety tak naprawdę nawet nie potrzebują, żeby do nich gdzieś tam pisać. One się Albo na przykład sprawy seksowe. Wystarczy wysłać kobiecie mema z jakimś tam, że dziewczyna jeździ na koniu, wiesz, o co chodzi, i już ona wie, że stukanie. I ona już gdzieś tam ci coś podobnego wysyła. I już się napala. Po co mam pisać, że przyjeżdżam, będzie ostre stukanie? No po co? Wystarczy wysłać jak coś podobnego. Nazwijmy to zboczonego i laski uwielbiają takie gry wstępne. Także no mówię, jak znasz mechanikę, to ty w ogóle nie wchodzisz w pisanie, rozumiesz? Pisanie, uważam, zabija po prostu twoją atrakcyjność. Już na wstępie, rozumiesz? Od pierwszego, jakby to powiedzieć, słowa. I co z tego, że masz dużo pieniędzy? I co z tego, że jesteś prezesem korporacji? I co z tego, że jeździsz super sportowym autem? Co z tego? Fajnie. Myślisz jak facet. Okej, blachary może gdzieś tam na to polecą, no nie? Ale tak naprawdę blachara będzie pierwszą osobą, która ciebie zdradzi. Z gościem, który tak naprawdę wygeneruje w niej większe od ciebie emocje, większe od ciebie stany. To tak działa. Dlatego widzisz, jeśli podchodzisz do dziewczyny, po prostu generujesz w niej fantastyczne, jakby to powiedzieć, stany. Oczywiście będą sytuacje, i to będzie ich bardzo dużo, że podejdziesz do dziewczyny i ona cię oleje. I powodów może być mnóstwo. Powodem może być to, że po prostu ma faceta i jest mu wierna. Wiesz, dlaczego jest mu wierna? Bo on generuje w niej fantastyczne stany i ona jakby też nie chce tego stracić. Więc po prostu no, musisz to zaakceptować. Jeśli jej facet nie generuje w niej fajnych stanów i tak dalej, no to ona nie powie ci, że ma chłopaka. Bo ty generujesz w niej lepsze, jakby to powiedzieć, stany. Po prostu z tobą nie ma nudy. Widzisz, i kobiety zazwyczaj, no, prostą są mechaniką. Kobiety nie chcą się nudzić. Kobiety nienawidzą się nudzić. Dlatego widzisz, ja znam mechanikę kobiet, ja doskonale wiem, co mam robić i tak dalej, żeby kobieta była szczęśliwa. Ja doskonale wiem, że ja ogólnie lubię, jakby to powiedzieć, sobie pogadać, ja lubię gdzieś tam z dziewczyną spędzać czas, ja lubię gdzieś tam podróżować, lubię sobie gdzieś tam jeździć, zabieram dziewczynę i powiem ci, ja już jakby to nawet nieświadomie generuję w kobietach ogromne ilości stanów. Ja już mogę, widzisz, podejść do jakiejś sprzedawczyni, niech to będzie jakaś pani i na przykład zamiast powiedzieć przykładowo, proszę tego pączka, takiego sucha tego, to ja wolę zapytać, Czy ten pączek jest dzisiejszy, czy wczorajszy? Albo jeszcze śmieszniejszy, ten pączek jest z tego tygodnia, czy z tamtego? I baba czasem wybucha śmiechem. Ho, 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 wiecie, o co chodzi. Czasem zapytam, a co jest w tym pączku? I rozumiecie? I nawijam. Nawijam. Oczywiście patrzę jej się głęboko w oczy, no nie? I często jest tak, że nic nie robiąc, a ta laska, ta pani już cały czas, cała lata po tym, wie, ona po prostu już tyle dostała gdzieś tam taki zastrzyk, no nie? I tak dalej. Zaczęła się śmiać i tak dalej, że czasem przychodzę pierwszy raz, a później już baba mnie zna, no nie? Już trzyma mi te pączki i widzisz, czasem wolę iść do sklepu, nie do marketu, gdzie jest taki automatyzm, że nikt z nikim nie gada, baba cyk, cyk, ile płatność kartą czy gotówką, cyk. Tylko idziesz sobie do normalnego sklepu i możesz sobie gdzieś tam zamienić parę słów, zadać jakieś 2-3 pytania na temat produktu i po prostu też widzisz. Czasem jest tak, że dziewczyna, nazwijmy to, jest kwaśna i po prostu podchodzisz, zadajesz jakieś pytanie. Ten pączek jest z tego tygodnia, czy ona? Nie wiem. Okej, spoko. Rozumiesz, czyli już widać, że jakaś taka, no, zgaszona, coś taka, no są, pamiętaj, że też są dziewczyny zaburzone, nie wiesz, o co jej chodzi, no nie ma, chodzi z takim fochem całe życie, no nie, po prostu, no są takie, ale ty takich dziewczyn nie chcesz poznawać, ty chcesz poznawać normalne, zdrowe dziewczyny, uśmiechnięte przede wszystkim, naprawdę. I musisz to zaakceptować, rozumiesz? I po pewnym czasie, zobacz, gdy ty masz taką nawijkę, nie wchodzisz w te internety i tak dalej, to zobacz, ty się nie boisz ludzi, ty nawet masz taką fajną bajerę. Zobaczcie, że zazwyczaj goście, którzy radzą sobie z dziewczynami, nieważne w jakim wieku, oni zawsze gdzieś tam mają taką swoją bajerę, potrafią flirtować, no, z każdym. Rozumiesz? Idzie do sklepu budowlanego i już tam jakieś coś tam nawija o gwoździach, no nie, jakieś podteksty i tak dalej, panienka się śmieje, no nie, a co pan będzie robił z tymi gwoździami, no nie, będę przybijał, no nie, ale jeszcze nie wiem kogo, <laughs> no nie, o, panienka, wiesz. I uwielbiają to laski, no nie, i widać, że gościu sobie radzi z panienkami i często jest tak, że widzisz, znając mechanikę, możesz dużo więcej. Możesz dużo więcej. Naprawdę. Bo widzisz, no, kobiety, proste stworki.
Zazwyczaj, no widzisz, trafisz też na dziewczyny, które są takie, mówię, kwaśne, takie w ogóle. Nawet jakbyś nie wiadomo co, to ona i tak będzie tego. I co z tego, że jest super ładna? Ona zostanie sama. To już widać po niej, że nikt z nią nie wytrzyma. I dużo kobiet też siedzi sama. Dlaczego kobieta siedzi sama? Bo jest taka kwaśna, nikt jej nie chce. Każdy, kto z nią poprzebywa, się krzywi i zostawiają ją. I siedzą takie <laughs> stare baby same. I później nienawidzą całego światu i tak dalej, bo z nimi coś jest nie tak, no nie? Nikt nie chce takiej kwaśnej dziewczyny. Dlatego no mówię, wywal te syfy, bo tam tak naprawdę tracisz czas. Jeśli ty przykładowo myślisz, że tam coś ogarniesz, to powiem ci tak, jest masa osób, co coś ogarnęła, a i tak te relacje się nie udały. Znam masę osób na żywo, którzy poznali dziewczynę przez internet i dalej są sami. To są tylko takie, wiesz, dziewczyna sobie gdzieś tam, jakby to powiedzieć, na seks głównie. To jest na seks, no nie? To są laski zaburzone. To są stare baby, które polują na gości z hajsem albo na gości, którzy dobrze wyglądają. I tam po prostu jest tylko czysty deal. Czysty deal. To jest taki pasożyt. W internecie siedzą pasożyty w domu, bo się boją wyjść na zewnątrz, bo słońce je zabija, no nie? Naprawdę. Myślisz, że gdyby dziewczyna była normalna, atrakcyjna i tak dalej, to by siedziała w internecie? Widzisz, jeśli dziewczyna jest super ładna, atrakcyjna i siedzi w internecie, to jest atencjuszką. Ty jej podbudowywujesz ego. Rozumiesz? Twoje lajki, twoje hej, co tam, hej, poznajmy się, hej, ładnie wyglądasz, hej, coś tamtego. To jest dla niej atencja. Karmisz ją. Rozumiesz? Karmisz ją. Często jest tak, że taka laska się karmi takimi, a i tak gdzieś tam na żywo wybiera tego, którego poznała na żywo. Bo generuje w niej lepsze stany. A tobą się tylko karmi, no nie? Karmi się w wolnej chwili. Jesteś taką, jakby to powiedzieć, czekadełkiem jesteś, o. Tak jak idziesz do restauracji i dostajesz czekadełko, czyli nie jesteś nawet głównym daniem, rozumiesz? Ty jesteś czekadełkiem. A jak nie ty, to zaraz ktoś inny będzie. I tyle. I ona czeka na tego, który do niej podejdzie, zagada, wytworzy w niej fajne stany.
Naprawdę. Dlatego widzisz, no, jeśli to rozumiesz, to najprawdopodobniej masz panienkę, radzisz sobie z panienkami i tak dalej. I internet tak naprawdę masz totalnie gdzieś, no nie? Masz totalnie gdzieś, co tam sobie ludzie robią, co tam sobie ludzie piszą. Masz totalnie gdzieś, bo tak naprawdę życie najwartościowsze to te na żywo, a nie gdzieś tam za ekranem i tak dalej, no nie? Dlatego widzisz, jeśli masz problem z panienką, to ty nie rozumiesz mechaniki kobiet, rozumiesz? Nie rozumiesz. Dlatego tak naprawdę zawsze będziesz tracił. Jeśli ktoś ci mówi, że ci znajdzie dziewczynę przez jakieś biuro czy jakieś apkę, to dalej nie rozumiesz kobiet, bo ty masz do kobiety podejść sam i zagadać. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się i do usłyszenia.